W 1974 roku na Paris Auto Show Porsche zaprezentowało model 930. Pod tą tajemniczą liczbą kryło się Porsche 911, tyle że z dołożoną turbosprężarką. Dziś silnik z turbo to nic nadzwyczajnego, ale w latach 70. to było jak wrzucenie rakiety pod maskę. Coś, co powinno mieć ostrzeżenie. Miej się na baczności. I przejrzałem oficjalną broszurę tego modelu i wiecie co? Nigdzie nie było takiej wzmianki. A powinien być wielki napis. Uważaj, to nie jest zabawka. Bo kiedy turbo zaczynało dmuchać w tym aucie, to lepiej, żebyś miał refleks rajdowego kierowcy. Pierwsze Porsche 911 Turbo to było auto w stylu wszystko albo nic. Turbosprężarka nie była tu twoim sprzymierzeńcem. To był rywal, z którym musiałeś się zmierzyć. Zero subtelności, tylko brutalna, bezkompromisowa reakcja. Jeśli turbo odpaliło akurat wtedy, kiedy składałeś się do zakrętu, cóż, lepiej było mieć refleks kierowcy rajdowego.
50 grid, 100. Oh, dear God.
A potem na scenę wszedł opanowany Szwed, spojrzał na turbosprężarkę z innej perspektywy i stwierdził, można to zrobić lepiej. A chodzi o
The Saab Turbo.
Saab nie chciał, żeby turbo brutalnie wyrywało do przodu jak wściekły pies na smyczy. Zamiast tego uznał, że można je oswoić i wykorzystać do czegoś znacznie sprytniejszego. Zastąpić większy silnik sześciocylindrowym mniejszym czterocylindrowym, ale równie dynamicznym dzięki turbosprężarce. I właśnie w tym odcinku poznasz ten moment, w którym to się wydarzyło. Choć w sumie to nie był jeden moment. I to nie był tylko Saab. Ta historia to układanka z wielu puzli, które dzisiaj poskładamy w całość i odkryjemy, kiedy i jak Saab poskromił turbosprężarkę. Ale nie w sensie sportowym, tylko takim, który sprawił, że turbo zaczęło pasować do auta użytkowego. Bo dziś niemal każde auto spalinowe ma turbosprężarkę działającą na zasadzie, którą właśnie Saab doprowadził niemalże do perfekcji. Więc czas dowiedzieć się, jak do tego doszło, czas poznać ten moment, kiedy Saab oswoił turbosprężarkę. I jak zawsze wszystko przedstawię z innej perspektywy. Trzeba się umyć, ubrać coś eleganckiego, ułożyć fryzurę, no i nie zapomnij wyczyścić butów.
To chyba nie do tego. To są rzeczy oczywiste, ale trzeba pamiętać o reszcie.
Nie zapomnij umyć auta.
I nie zapomnij kupić do auta EVA Dywaniki.
Te celowo nie były czyszczone przez ponad 3 miesiące, a mimo to nadal wyglądają dobrze, bo cały brud ląduje w specjalnych kanalikach. A żeby doprowadzić je do perfekcji, wystarczy wyciągnąć z auta, wytrzepać brud, umyć, pozbyć się resztek wody i gotowe.
Ponad rok ze mną, moment i wyglądają jak nowe.
Dokładnie sprawdziłem. Mam już je prawie 2 lata i nadal wyglądają świetnie, więc mogę je śmiało polecić. Wbijaj w link w opisie i zaprojektuj swoje EVA Dywaniki dla swojego auta. Tym bardziej, że teraz możesz otrzymać cashback do 1000 zł. Ale uwaga, akcja trwa tylko do poniedziałku. A to nie wszystko. Zapisz koniecznie mój kod rabatowy mzip5, a dostaniesz 5% dodatkowego rabatu, który, uwaga, łączy się z innymi rabatami, co oznacza, że na cały zestaw dywaników możesz zgarnąć aż do 25% rabatu, a zniżka nalicza się automatycznie po wpisaniu kodu. Więc nie czekaj, tylko wbijaj na evadywaniki.pl i skonfiguruj zestaw idealny do swojego auta. Link w opisie. Witam w kolejnym odcinku LCM i jeśli chodzi o te dywaniki, to serio polecam, bo u mnie się sprawdzają i u Ciebie także się pewnie sprawdzą. Pamiętaj, link tam masz w opisie, a my wchodzimy w nowy rozdział, bo teraz odcinki będą dzielone na 3. Najpierw poznasz historię, ten moment, który zmienił świat motoryzacji i głównie będziemy skupiać się na jednostkach napędowych. Potem dowiesz się, ile z takiej jednostki napędowej wycisnęli, czyli poznasz top wersję, a na koniec dowiesz się, jak ten silnik radził sobie w motorsporcie, czyli będzie dla każdego coś miłego. Historia, topka i motorsport. Więc jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, to kliknij sub i dzwonek, bo to jest pierwszy z 3 odcinków o silniku Saaba, czyli czas poznać. Ogólnie mówi się, że to Saab wprowadził na drogi pierwszy użytkowy samochód z turbosprężarką. Ale to tylko część prawdy, bo Saab to tylko jeden element tej układanki, więc czas poznać resztę puzli. Pierwszym z nich jest sama turbosprężarka, którą opatentował szwajcarski inżynier Alfred Buchi. To on w 1905 roku opatentował turbosprężarkę, która działa w sumie na prostej, ale zarazem sprytnej zasadzie. Wykorzystuje energię gazów wydechowych do zwiększania ilości powietrza dostarczanego do silnika. Jak to działa? Spaliny napędzają turbinę, ta z kolei obraca sprężarkę, która zasysa powietrze, spręża je i wtłacza do cylindrów. Efekt: więcej powietrza oznacza możliwość spalania większej ilości paliwa, co przekłada się na większą moc. I to wszystko bez konieczności stosowania większego silnika. Pierwszy prototyp turbosprężarki pojawił się już w 1915 roku. Początkowo technologia ta była stosowana w silnikach lotniczych, by niwelować spadek mocy wynikający ze zmniejszonej gęstości powietrza na dużych wysokościach. I to właśnie przemysł lotniczy stał się pierwszym polem doświadczalnym dla turbosprężarek, ale my tu nie o lotnictwie. Wracamy na asfalt.
What's the Jetfire got that's so new and different? Watch.
That's what.
Pierwszym samochodem drogowym z turbosprężarką był Oldsmobile Jetfire z 1962 roku. Ale sama turbosprężarka nie była dziełem Oldsmobile, tylko za tylko kryje się kolejny puzzle. Kolejnym elementem układanki jest firma Garrett, która rozpoczęła swoją działalność w USA w 1936 roku, no i mieli wiele oddziałów, ale nie będziemy się w to zagłębiać. Powiedzmy ogólnie, Garrett zajmował się opracowaniem technologii dla lotnictwa, między innymi systemami klimatyzacji i coś, co jest dla nas kluczowe, turbosprężarkami do silników samolotowych. Ale jak już mówiłem, wracamy na asfalt, w sumie na luźną nawierzchnię, bo kluczowym momentem był rok 1954, kiedy turbosprężarka Garretta trafiła do ciągnika Caterpillar D9, dostosowana do silnika diesla. To wtedy Garrett Corporation zdecydował się na stworzenie specjalnego działu, który miał zajmować się wyłącznie projektowaniem turbosprężarek. Było więc tylko kwestią czasu, aż technologia ta trafi do samochodu osobowego.
Jetfire's got the sensational power and acceleration of the revolutionary turbo rocket engine.
I w 1962 roku tak się właśnie stało. Turbosprężarka Garrett trafiła pod maskę wspomnianego Oldsmobile Jetfire. Ale jak to bywa z takimi nowymi rozwiązaniami, nie wszystko poszło gładko. Problem był wysoki stopień sprężania w tym silniku. Wynosił 10,5 do 1. W połączeniu z turbosprężarką oznaczało to jedno – spalanie stukowe. To zjawisko nieprawidłowego, nierównomiernego spalania mieszanki paliwowo-powietrznej w silnikach tłokowych o zapłonie iskrowym. Przy spalaniu stukowym dochodzi do niekontrolowanych wybuchów mieszanki w różnych częściach komory spalania. Mówiąc prościej, silnik zaczyna działać jak granat z opóźnionym zapłonem. Czyli jak porządnie rąbnie, to może uszkodzić tłoki, pierścienie, zawory, a nawet samą głowicę. A jak się domyślasz, to nie wróży nic dobrego. Żeby temu zaradzić, w Oldsmobile Jetfire zastosowano wtrysk mieszanki wodno-metanolowej, nazwanej dumnie Turbo Rocket Fluid. Jej zadaniem było obniżenie temperatury spalania i zapobieganie niekontrolowanym detonacjom. Problem? Trzeba było ją regularnie uzupełniać, a wiadomo, jak to jest. Użytkownicy o tym zapominali, silniki się sypały, a świat motoryzacji dostał jasny sygnał. Turbo to nie ma sensu. W efekcie Garrett porzucił rozwój turbosprężarek do samochodów osobowych i skupił się na dostawach dla sprzętu ciężkiego koparek, ciężarówek i maszyn budowlanych. A że chcieli rozszerzyć działalność, więc otworzyli oddział w Wielkiej Brytanii, dostarczając turbosprężarki do silników diesli Volvo i Scanii. I właśnie ta druga firma to kolejny puzzle w naszej układance.
Scania to szwedzka marka znana przede wszystkim z produkcji ciężarówek. Jej początki sięgają 1890 roku, ale dopiero w 1911 roku po połączeniu z Vabis firma zaczęła oferować prawdziwe drogowe kolosy, czyli ciężarówki, tak zwane tiry. A skoro już jesteśmy przy ciężarówkach, to szybka dygresja. TIR nie oznacza ciężarówki. Skrót ten wywodzi się od międzynarodowej umowy celnej, konwencja TIR obowiązującej od 1959 roku. System ten powstał, by ułatwić transport towarów przez granicę, eliminując konieczność odprawy celnej na każdym przejściu. Wracamy do Scanii. Firma działała pod nazwą Scania Vabis, ale w Szwecji jednym z największych graczy na scenie gospodarczej była rodzina Wallenbergów. To właśnie oni posiadali większościowe udziały w Scanii, ale także w Saabie. I w pewnym momencie stwierdzili, że te dwie marki powinny działać razem. Tak też się stało i w 1969 roku Scania i Saab połączyły siły. W efekcie powstała marka Saab Scania, a to oznaczało jedno: wymianę technologii między producentem ciężarówek a marką kojarzoną wtedy głównie już z samochodami osobowymi. Jednym z inżynierów Saaba, który dostrzegł potencjał tej współpracy, był Per Gilbrant, który podczas wizyty w zakładach Scanii zainteresował się turbosprężarką w ciężarówkach. Ale żeby opowiedzieć o nim więcej, musimy wyjąć kolejny puzzle tej układanki. Projekt Gudmund. Aby odkryć, co się za tym kryje, to trzeba zacząć od początku. Dokładnie od pierwszego modelu Saaba. Był nim model 9.2, który pojawił się pod koniec lat 40. Potem mamy 9.3, a następnie rok 1960 i 9.6. Jednak pomimo zmian numeracji, to był generalnie ten sam samochód. Więc Saab, chcąc być konkurencyjny, to musiał stworzyć zupełnie nowe auto i tak narodził się projekt Gudmund. Sama nazwa nieźle pasuje do szwedzkiego nacisku na bezpieczeństwo. Boska ochrona, ale nie ma sensu się w to zagłębiać. Gudmund to po prostu szwedzkie imię. A imieniny Gudmunda przypadają na 2 kwietnia i w sumie tego dnia w 1965 roku Saab oficjalnie ruszył z tym projektem. Plan był prosty, ale jednocześnie bardzo ryzykowny. Stworzyć całkowicie nowe auto, które nie będzie miało nic wspólnego z poprzednikiem. I to był ryzykowny plan, bo dorzućmy trochę presji. Nie licząc egzotycznego Sonett, to Saab miał wtedy w ofercie tylko jeden model, 96. Jeśli jego następca nie odniesie sukcesu, to firma upada. Tutaj nie było miejsca na błędy, a roboty było sporo, bo oprócz zupełnie nowej konstrukcji Saab potrzebował również nowego silnika. Model 96 miał trzycylindrowy silnik dwusuwowy, czyli trzeba było mieszać paliwo z olejem. Dziś kojarzy się to z kosiarkami i piłami spalinowymi.
A w latach 60. w kontekście motoryzacji to była przestarzała technologia. Okej, w 65 roku wprowadzili do modelu 9.6 silnik V4 od Forda, ale to było rozwiązanie tymczasowe, wprowadzone na siłę. Całość już omawiałem na tym kanale, więc polecam nadrobić, a my wracamy do projektu Gudmund, który miał mieć silnik Made in Saab. I co ciekawe, ich oczy skierowane zostały na silnik Wankla, bo chcieli mieć coś nietypowego, ale testy szybko pokazały, że to ślepa uliczka. Podobnie jak w przypadku silnika dwusuwowego, pojawiły się problemy ze smarowaniem i emisją spalin, więc ten pomysł szybko upadł i postawiono na klasyczną czterocylindrową rzędówkę. Saab chciał sam stworzyć sobie taki silnik, ale przy jego projektowaniu skorzystano z brytyjskiej firmy Ricardo, znanej z doradztwa w dziedzinie projektowania silników. Ostatecznie okazało się, że na opracowanie nowej jednostki od podstaw pójdzie tyle kasy, że Saab szybciej zbankrutuje, więc Ricardo miał rozejrzeć się na rynku i tak trafił. Czas na kolejny puzzle. Triumph to brytyjska marka, ale jej korzenie sięgają Niemiec. Założył ją w 1886 roku Siegfried Bettmann, który zajmował się importem rowerów do Wielkiej Brytanii i to właśnie tam ta marka rozkwitła. Bo po rowerach przyszedł czas na produkcję motocykli od 1907 roku, a od 1923 były to już samochody. Znowu w 1944 roku firmę przejął Standard Motor Company. Następnie rok 1960 trafiła ona w ręce Leyland Motors, a ostatecznie stała się częścią British Leyland. No ale skupmy się na naszej historii. Ona nas kieruje do Standard Motor Company, który produkował czterocylindrową jednostkę napędową używaną nie tylko w Standard, ale także w Triumph. I to właśnie oni dostali zadanie stworzyć następcę. Nowa jednostka miała być dosyć zaawansowaną konstrukcją, bo nie tylko miała zastąpić starą rzędową czwórkę, ale także rzędową szóstkę, a ostatecznie stać się V8. I co ciekawe, takie V8 powstało, ale to opowieść na zupełnie inną historię. My wracamy do rzędowej czwórki, do dzieła Triumph. Sam silnik był pochylony pod kątem 45 stopni w celu łatwego rozwoju, czyli zrobienia z niego V8. Ale jak już mówiłem, zostajemy przy czterech cylindrach, bo właśnie ten projekt przykuł uwagę brytyjskiej firmy Ricardo, która przedstawiła go Saabowi, by ten użył go do własnego samochodu, do projektu Gudmund. Ale nie chodziło o to, że Saab po prostu kupi gotowy silnik od British Leyland i wsadzi go pod maskę swojego modelu. Szwedzi aktywnie uczestniczyli w jego rozwoju. Jednostka trafiła do laboratorium Saaba, gdzie inżynier Rolf Melde podał ją intensywnym torturom, testując ją w ekstremalnych warunkach i wprowadzając niezbędne ulepszenia. Podobno dyrektor techniczny British Leyland Harry Webster powiedział, że żaden z ich silników nie przeszedł tak rygorystycznych testów przed wprowadzeniem do produkcji. I tak w 1967 roku Saab zaprezentował zupełnie nowy model z silnikiem od Triumph, ale mocno zmodyfikowanym przez szwedzkich inżynierów. Tak narodził się Projekt Gudmund oficjalnie otrzymał nazwę Saab 99. Był to zupełnie nowy rozdział dla marki, ale skupmy się na tym, co kryło się pod maską. Pierwsza wersja silnika miała 1,7 litra pojemności i generowała moc 80 koni. W 1971 roku pojawiła się wersja o większej pojemności i wtedy zaczęły się problemy. Rozwój tej jednostki powierzono Brytyjczykom, którzy delikatnie mówiąc nie przyłożyli się do jakości. Nowa wersja silnika miała problemy z wyciekami, głowicą i ogólnie z trwałością. Szwedzi nie byli przyzwyczajeni do takiego poziomu partactwa, więc podjęli decyzję. Przejmujemy nad tym kontrolę. I w 1972 roku Saab przeniósł produkcję tego silnika do własnych zakładów. Oczywiście nie skończyło się na zmianie adresu, poprawili jakość, ulepszyli konstrukcję i zwiększyli pojemność do 2 litrów. Tak narodził się silnik Saab B, który trafił nie tylko do modelu 99, ale również wpadł w ręce wspomnianego wcześniej Pera Gilbranda. Czas na ostatni element układanki, który spina naszą historię w całość. Per Gilbrand, inżynier, który zaczął swoją karierę w Volvo, ale przeniósł się do Saaba, gdzie nadzorował ostatnie testy Saaba 96 V4, pracował nad adaptacją silnika Triumph od Saaba, a następnie nad jego dwulitrową wersją, czyli silnikiem Saab B. No a że w latach 70. Saab i Scania były jedną firmą, to Per Gilbrand zawędrował do Scanii i zainteresował się turbosprężarką w jednej z ciężarówek. No i w jego głowie pojawiła się pewna myśl. Skoro turbodoładowanie świetnie sprawdza się w silnikach ciężarowych, to czemu nie spróbować tego w samochodzie osobowym? No i Gilbrand po prostu pożyczył sobie turbosprężarkę i zaczął eksperymentować z silnikiem Saab B. Problem? Nikt nie chciał dać pieniędzy na rozwój tej koncepcji. I w tym momencie historia mogłaby się zakończyć, ale na horyzoncie pojawił się Garrett, który właśnie otworzył nowy oddział inżynieryjny Wielkiej Brytanii, który miał opracowywać turbosprężarki do europejskich ciężarówek. Rynek był jednak trudny, więc firma zaczęła szukać nowych opcji. Postanowili zbadać temat wdrożenia turbosprężarek do samochodów osobowych. Z tego powodu Garrett zorganizował serię spotkań, aby omówić potencjalne zastosowanie turbosprężarek. Ale ich koncepcja była inna niż wcześniejsze założenia. W takim BMW 2002 Turbo, jak i Porsche 911 Turbo, turbosprężarka miała dodać zastrzyk mocy i emocji. Znowu w pomyśle Garretta miała ona zastąpić większy silnik. W takim znaczeniu, że moc przybędzie, ale w łagodny sposób. No i na jednym z takich spotkań byli przedstawiciele Scanii. Kiedy usłyszeli o pomyśle Garretta, coś im zaświtało. Przecież Saab już badał ten temat. Dokładnie to Per Gilbrand. No ale wtedy nie było kasy na rozwój tego pomysłu, a teraz, kiedy to Garrett miał wykładać fundusze na rozwój, to było to, czego potrzebował Per Gilbrand. I tak to się zaczęło. Tylko że Garrett i Saab nie chcieli po prostu włożyć turbiny do auta osobowego. Oni chcieli zmienić jej charakter.
Kiedy turbosprężarka wylądowała w Porsche 911, a jeszcze wcześniej w BMW 2002, to cel był prosty. Więcej mocy, więcej siły, więcej brutalnej agresji. Znowu Saab i Garrett mieli zupełnie inny pomysł. Turbo nie miało być narzędziem do wyciskania ostatnich koni z silnika. Miało zastąpić większą jednostkę. Miało trafić do auta użytkowego. Więc nie chodziło o moc, ale o elastyczność i responsywność w niskim zakresie obrotów. Po to, by zastąpić taką konstrukcją silnik sześciocylindrowy. To oznaczało, że należało wyeliminować główny problem, z jakim borykało się Porsche 911 Turbo. Należało się pozbyć turbodziury i przejąć pełną kontrolę nad ciśnieniem doładowania. W takim 911 Turbo była duża turbosprężarka, która dawała duży kop w plecy w momencie, kiedy zaczęła dostarczać dodatkowy tlen do silnika. Więc taki efekt gwałtownego przyrostu mocy był w sumie pożądany, bo to przecież sportowe auto. Ale w przednionapędowym Saabie 99 to nie miało sensu. Taka charakterystyka oznaczałaby katastrofę w prowadzeniu. Saab musiał znaleźć sposób, żeby turbo nie było brutalnym kopem, ale płynnym wzmocnieniem. Rozwiązanie, jakie opracował Per Gilbrant, był własny zawór upustowy Westgate. Dokładnie to Saab opracował system, który nie tylko kontrolował samo ciśnienie doładowania, ale także sterował ciśnieniem w kolektorze wydechowym. Dzięki temu inżynierowie mogli precyzyjnie kontrolować ciśnienie doładowania w całym zakresie obciążenia silnika, a nie tylko wtedy, kiedy pedał gazu był wciśnięty w podłogę. Dodatkowo zastosowano mniejszy wirnik turbosprężarki, co sprawiło, że doładowanie pojawiło się szybciej, ale nie gwałtownie. I dzięki temu turbo stało się narzędziem do zwiększania momentu obrotowego tam, gdzie wolnosący silnik miał słaby punkt. Mówiąc inaczej, silnik stał się elastyczny, a nie gwałtowny jak w takim 911 Turbo. Saab był na dobrej drodze, ale pojawił się inny problem. Niektóre turbosprężarki wydawały nieprzyjemne dźwięki przy większym obciążeniu silnika. Początkowo sądzono, że to kwestia turbulencji w układzie dolotowym lub wydechowym, ale szybko odkryto prawdziwy powód. Zbyt mała precyzja wyważania wirnika turbosprężarki. Widzisz, Garrett wcześniej opracowywał turbosprężarki głównie do silników diesla w ciężarówkach, a te nie kręciły się przecież do takich wysokich obrotów jak silniki benzynowe, więc nigdy nie mieli z tym kłopotów. Teraz jednak musieli znaleźć sposób na rozwiązanie tego wyzwania. Więc Saab i Garrett wspólnie opracowali nowe procedury testowe i urządzenia do precyzyjnego wyważania wirnika turbosprężarki przy wysokich prędkościach. Tak narodził się system VSR, Vibration Sorting Ring, który pozwolił wyeliminować wibracje, zredukować hałas, poprawić trwałość turbosprężarki.
Standard, z którego później wszyscy zaczęli korzystać. Więc kiedy uporano się z wszystkimi problemami, to wyprodukowano 150 turbosprężarek Garrett T3, które trafiły do 100 testowych egzemplarzy Saaba 99. Te auta zwiedziły praktycznie cały świat. Były testowane w najróżniejszych warunkach, od mroźnej Skandynawii po gorące pustynie. I kiedy uznano, że wszystko działa perfekcyjnie, to zaprezentowano światu Saaba 99 Turbo. I Saab nie tylko stworzył turbo dla zwykłych kierowców, zapoczątkował trend, który do dziś dominuje w motoryzacji. No ale to był dopiero pierwszy krok. Dokładnie to w kwietniu w 1977 roku na targach w Frankfurcie został zaprezentowany Saab 99 Turbo, auto, które zmieniło oblicze motoryzacji. Było pierwszym samochodem osobowym z turbosprężarką, który nadawał się do codziennej jazdy. Ale czy wszystko działało perfekcyjnie? No nie do końca, bo choć Saab rozwiązał większość problemów z turbo, wciąż pozostało jedno wyzwanie – spalanie stukowe. Oldsmobile próbował walczyć z tym problemem za pomocą mieszanki wodno-metanolowej Turbo Rocket Fluid, ale jak już wiemy, nie było to idealne rozwiązanie. Saab musiał znaleźć coś lepszego, bo jedyne realne wyjście to zmniejszyć stopień sprężania. Jak widać, silniki turbo musiały mieć dużo niższy stopień sprężania niż ich wolnosące odpowiedniki. Problem był głównie na rynku USA, gdzie paliwo było gorszej jakości, przez co było ogromne ryzyko występowania spalania stukowego. Więc jedyne rozwiązanie – niższy stopień sprężania. Saab musiał coś z tym zrobić. Więc Per Gilbrant i jego zespół wrócili do deski kreślarskiej i zaczęli pracować nad rozwiązaniem, które pozwoliłoby utrzymać wyższą kompresję bez ryzyka spalania stukowego. I efektem tej pracy było APC – Automatic Performance Control. APC to elektroniczny układ sterowania doładowaniem składającym się z trzech kluczowych sensorów. Czujnik detonacji wykrywa spalanie stukowe, analizując drgania silnika. Czujnik ciśnienia dolotowego mierzy ciśnienie w kolektorze ssącym i czujnik prędkości obrotowej silnika monitoruje obroty silnika. Jak to działa? W momencie wykrycia spalania stukowego czujnik detonacji wysyła sygnał do komputera APC, który natychmiast zamyka zawór elektromagnetyczny. Otwiera się wtedy wastegate, a to powoduje zmniejszenie ciśnienia doładowania, a to oznacza niższą temperaturę spalania, eliminując ryzyko detonacji. W efekcie spalanie stukowe jest wygaszane natychmiast, a silnik samoczynnie dostosowuje ciśnienie doładowania do warunków pracy. I to wszystko działa w pełni automatycznie. Dzięki APC Saab 900 Turbo mógł działać z optymalnym ciśnieniem niezależnie od jakości paliwa, co było istotne w USA, temperatury otoczenia, stylu jazdy. To był prawdziwy game changer, bo system pozwolił na zwiększenie stopnia sprężania w silnikach turbo, co przełożyło się na lepszą responsywność i oszczędność paliwa. Dzięki APC stopień sprężania został podniesiony do 8,5 do 1, co poprawiło osiągi, kulturę pracy silnika, a jednocześnie zachowało pełne bezpieczeństwo bez względu na jakość paliwa.
No a ostatnim krokiem do optymalizacji turbosprężarki było LPT. W 1992 roku Saab zaprezentował model 9000 Turbo Eco Power, w którym zastosowano Low Pressure Turbo, czyli silnik turbo doładowany o niższym ciśnieniu doładowania. Teoretycznie był to ten sam silnik co w wersji 2.3 Turbo, ale z dużo niższym ciśnieniem doładowania. No i na pierwszy rzut oka mogło się to wydawać pozbawione sensu. Skoro mamy turbosprężarkę, to dlaczego nie wykorzystać jej pełnego potencjału? Ale inżynierowie Saaba myśleli inaczej. Zamiast maksymalizować moc, postanowili jeszcze poprawić elastyczność silnika i uczynić jazdę jeszcze przyjemniejszą. Niższe doładowanie oznaczało, że moc pojawiła się jeszcze płynniej i była dostępna od niższych obrotów. Brakowało tego gwałtowniejszego kopnięcia znanego z mocniejszych wersji turbo. Silnik pracował bardziej harmonijnie, co poprawiało komfort jazdy na co dzień. Był to kolejny krok w celu złagodzenia turbosprężarki. Ale najważniejszy krok zrobiony został w latach 70., kiedy to Saab zaprezentował model turbo i reklamował go jako napęd przyszłości. I chyba nie zdawali sobie wtedy sprawy, że to faktycznie będzie napęd przyszłości. Bo przecież dziś czterocylindrowy silnik z turbodoładowaniem zastępuje sześciocylindrowe jednostki. Jest dokładnie taki, jak wyobrażał to sobie Saab w latach 70. Bo zrobili nawet prezentację, wyścig na 1/4 mili, gdzie udowodnili, że ich czterocylindrowe turbo jest równie szybkie, a nawet szybsze niż sześciocylindrowe jednostki. No i dziś mamy dokładnie to samo. 4 cylindry plus turbo zastąpiły 6 cylindrów. Bo takie konstrukcje są równie dynamiczne, a do tego dużo oszczędniejsze. Zresztą takie konstrukcje są głównym napędem współczesnych samochodów. I teraz już wiesz, kiedy to się zaczęło. Teraz wiesz, kto stworzył.
And that, my friends, is the power for the future.
Więc tak rozpoczęliśmy naszą historię z Saabem i będą jeszcze dwa odcinki. Czyli sprawdzimy, ile wycisnęli mocy z tej jednostki oraz sprawdzimy, czy można jej przylepić łatkę legenda motorsportu.
And surprisingly, it's Stig Blomqvist's powerful Saab Turbo that initially leads Mikkola's rivals.
Więc nie zapomnij kliknąć suba i dzwonek, bo dopiero wchodzimy w tą historię. A dziś daj znać, czy znałeś tą historię, znałeś ten silnik. Co w ogóle myślisz o Saabie? Czy szkoda, że nie ma tej marki? Napisz w komentarzu, co w ogóle o tym myślisz. No a ja powiem chyba najważniejsze hasło. Życie jest za krótkie, by nie jarać się prawdziwą motoryzacją. A tą motoryzację, jak zawsze opowiem z innej perspektywy.
Back off a fraction, the needle goes back into the white, and the supercharger is now inoperative, although the car is continuing at the new higher cruising speed.